Tak jak mówiłem, czterdziesta szósta minuta meczu, zobaczcie, tam jest zero zero, natomiast my wracamy na boisko numer jeden. Tutaj nasze Zagłębie z G K S-em Bełchatów będzie rozgrywać kolejny swój meczyk, kochani. E, gramy dobrze z tego, co słyszę, natomiast nie widziałem wszystkiego, natomiast e, wyniki nie układają się dla nas. Zresztą widzieliśmy naprawdę ładny mecz z Wisłą Kraków, natomiast no, bramki w tym meczu strzelała e, Wisła. Natomiast teraz przed nami meczyk z Bełchatowem. Patrzcie, kochani, tu dzisiaj naprawdę będzie jeszcze się działo. Czekamy na bramki tam za tym, za, za tymi drzewami, za tym wałem. Natomiast czekamy też na bramki tutaj. My na pomarańczowo. W tej chwili, kochani, mamy na lewej stronie Chudego, Dominika na środku, Fabik cofnięty do tyłu, Reggie z, po, po, po stronie prawej, Biały i Kondzio z przodu. Na ławce mamy, kochani, Gutka, Jasia i chłopcy uszy chowają, dlatego że tam jest <laughs> głośno. Strzelają race, kochani, jest głośno. Natomiast zobaczmy, my walczymy o e, trzy punkty dzisiaj, każdy z każdym w Gostyniu. Kania Gostyń organizatorem e, pięknego, fajnego turnieju w super scenerii, e, na pięknej murawie, ale walczą. Patrzcie, Dominik powalczył, powalczył i piłka na przedpole i bramkarz, kochani, ma tą piłkę. No, opachniało bramką w tej akcji, natomiast cały czas mamy otwarty wynik. Cały czas mamy otwarty wynik zero zero. <clears throat> Ja przypominam, że my dzisiaj do Gostynia jedziemy bardzo okrężną drogą, kochani. Rano zostawiliśmy o siódmej Gutka w Lubinie. Gutek wczoraj późnym wieczorem, około dwudziestej drugiej wrócił do, e, patrzcie, i Chudy. Ach, kochani, patrzcie. E, nie zamykamy strzałem tej akcji, ale fajnie rozklepane, no fajnie ta piła chodziła. Natomiast przypominam, że my dzisiaj tutaj do Gostynia jedziemy przez Świdnicę. Rano o siódmej zostawiliśmy Gutka, potem pojechaliśmy do, do Świdnicy, tam szabełki rozegrały swój turniej i na powrocie zajechaliśmy tutaj na trzy meczyki. Jeden za nami z Wisłą Kraków, przegrywamy zero dwa, natomiast teraz Oskar nas brakuje, ratuje nas przed utratą pierwszej bramy, także cały czas mecz otwarty. Ja nie wiem, czy nam starczy baterii, kochani, dlatego że no nie pokazuje nam, już wiecie, że nasza kamera jest ledwo żywa. Także nagrywam dopóki, <laughs> dopóki coś tutaj drga. Jak skończy drgać, może się nasz przekaz urwać. Natomiast chciałbym Wam dograć do końca te zawody. Zdaje się, że to jeszcze dwa, znaczy ten mecz i jeszcze mecz z gospodarzem. I to powinien być gol. Tak, teraz mamy bramkę na jeden zero. Otwiera e, Chudy spotkanie, kochani. Rozpoczynamy strzelanie w meczu z Bełchatowem.
jeden zero. Nie czujecie tego na kamerze, ja czuję, prochem pachnie tym strzelniczym. No, sporo dzisiaj tutaj pirotechniki, ale mecz ważny, mecz przyjaźni, kochani, także kibice chcą się bawić. Z tą pirotechniką jest różnie, jak wiecie, są zakazy, natomiast e, zdaje się, że nawet nasz pan prezes Boniek mówi, że e, on to wszystko by pościągał, e, zrobił troszeczkę większy dozór. E, zdaje się, że takie gdzieś mnie słuchy doszły, kochani, natomiast jeżeli nie, nie jest to groźne, patrzcie, jeżeli to nie jest groźne, to e, sami musicie przyznać, że czasami e, pomyślunek jest naprawdę e, niesamowity, kochani. Niektóre te e, przepiękne, e, niektóre te przepiękne, kochani, oprawy chwytają naprawdę za serducho. Jest próba strzału, kochani, Fabika. Bardzo aktywny klub kibica, kochani. Dzisiaj mówię, wspierają mocno Kanię Gostyń, Kania Gostyń, aby pozostać w czwartej lidze. Nie może tego meczu przegrać, kochani, także no, zobaczymy, czy uda się ten cel im osiągnąć. My na razie prowadzimy jeden zero. Ach, niewiele brakło, kochani. Fajnie Biały szukał tego strzału. Och, ja cię kręcę, jak tam cały czas ładują, <laughs> słuchajcie. Cały czas ładują, ale... A na tablicy pięćdziesiąta pierwsza minuta zero zero. Świetnie Oski zamarkował podanie, kochani, zawinął dwóch chłopaków. No, Biały po linii. Niewiele brakło, piłka by przeszła. Och, teraz na pierwszym podaniu zgubili ładnie tam, kochani, Regana, ale jest Oskar. Uwaga. <clears throat> Przypominam, że trzeciego czerwca kończą się pomału szkolne semestry, kończą się pomalutku sezony piłkarskie. W sezonach piłkarskich spore nasilenie, dużo turniejów, dużo grania. W szkołach, słuchajcie, sporo wycieczek, wyjazdów na zielone szkoły. Z jednej z tych wycieczek skorzystał Guciu. jeden jeden, kochani, ostry kąt. No, podniósł facet ładnie piłkę, także nie było tam szans, myślę, na ściągnięcie tego strzału. Natomiast mamy jeden jeden wyrównanie. Natomiast Gutek wczoraj właśnie z Krakowa Wrócił po kilkudniowej wycieczce szkolnej. Odebraliśmy go późno, kochani, na takim troszeczkę zmęczeniu, no nie na takiej pełnej świeżości, kochani, natomiast no, my do końca nie wiedzieliśmy, czy, czy, czy będziemy jechać, natomiast no, bardzo Gutek, kochani, przejawiał ochotę, chęci, dlatego jakby przyjechaliśmy. Natomiast no, nie miałem okazji za bardzo poobserwować go tutaj w akcji, bo przyjechaliśmy, chłopcy już mieli za sobą cztery mecze, piąty mecz oglądaliśmy. Tak widać, że nie była to świeżość najwyższej jakości u Gutka. Natomiast kilka fajnych piłek, ładny strzał zaobserwowaliśmy. Natomiast w tej chwili, kochani, remisowe spotkanie. Na razie Gucio w rezerwie. Jest przechwyt, zobaczcie. Brawo, Dominik. Ale łupią, kochani, ale łupią chłopaki z armaty. Patrzcie. No, przegrywamy pojedynek jeden na jeden, ale na szczęście Oski super. Jest wysoko. O i gol. Nie, szczęście dla nas, kochani, piła na górze. Kudełku, ale ładują z armaty, nie? Do cienia chcesz? To tam masz cień, zobacz. Zaraz pójdę do ciebie, jak się meczyk skończy, dobra? Teraz na razie patrzymy, bo jest jeden jeden, dobra? Przyglądam się w milczeniu. Ja muszę wam powiedzieć, kochani, że troszkę czuję się zmęczony, także za wiele tego komentarza też dzisiaj nie dam do tego materiału, dlatego że e, dzisiaj bardzo aktywnie od szóstej rano na trasie, żeby tu dojechać do Gostynia, pokonaliśmy blisko trzysta kilometrów. Do tego, kochani, prze, przeprowadziłem zawody jako e, dzisiaj w innej roli, jako e, trener, jako opiekun drużyny, kochani, także popracowałem dzisiaj w troszeczkę innej roli. Starałem się dać dzieciom dużo bawić, nie, nie, nie wprowadzać żadnych korek, natomiast no, mieliśmy troszkę taką mniej doświadczoną drużynkę, kochani, i jakby, patrzcie, fajnie się roz, rozpędza. Chudy i Dominik ma na lewej. Aha, tam nikogo, kochani, zagranie na pamięć.
Ach, ładnie go zgubił tutaj Kondzio i no, na razie jesteśmy po ładnej akcji, ale bez bramek. Natomiast chcieliśmy dać się mocno pobawić dzieciaczkom z Akademii Mistrzostwa Piłkarskiego, natomiast tam bardzo malutkie doświadczenie turniejowe, kochani. Jakby fajna miękka wrzutka Marcela. No, ta piła chyba tak. Fajnie kolega próbował. Co, Szymusiu? Co, misiu? Do cienia chcesz? To wiem, ciężko troszkę o cień tutaj. Natomiast, tak jak mówię, kochani, chcieliśmy się troszkę mocniej dać pobawić dzieciaczkom z naszej akademii i dzieciaczki naprawdę cudownie się bawiły, natomiast troszkę brak takiego doświadczenia turniejowego wyszedł w meczach. Jakby zajęliśmy trzecie miejsce, natomiast dzisiaj chyba częściej przegrywaliśmy, jak wygrywaliśmy. Natomiast prowadziliśmy za to piękną grę, kochani, i indywidualnie wyglądało to naprawdę pięknie. Troszkę ciężej im jako drużyna było się połapać, kochani. Tak, misiu? Dużo bramek potraciliśmy z wyprowadzenia, kochani. Graliśmy bez bramkarza, bez rezerwowego składu na pustaka. osiem meczy, kochani, po dwanaście minut, siedem meczy. Tak, Kudełku? Muszę dać mu się wygadać, bo nam nie da, ale przepuszczenie ładne. I to chyba będzie bramka Chudy, uwaga. Tak, jest, brawo. Chudy Domin, kochani, prowadzimy dwa jeden.
To w ogóle jest słaby.
Co, misiu?
Paweł to w ogóle średni.
Co jest? Nie, nie, nie rozumiem.
Średni jest dla mnie taki każdy.
Średni jest co, synuś? Albo normalnie powiedz do tatusia, bo nie słyszy tatuś.
Średni.
Ale co średni?
No w piłkę no.
Ale kto średni? A Kacper, on do mnie mówi, jest średni w piłkę nożną. Słuchajcie, no nie wiedziałem, co on do mnie mówi. Mówił gdzieś do podłogi, ja nie słyszałem, natomiast mówi, ja też już jestem dzisiaj bardzo zmęczony. Poza tym to słonko, kochani, no mocno jakby tutaj yy, mocno nas energetycznie wyciąga, także patrzcie, jest piłka na przedpolu, Kondzia. Słuchajcie, no nikt nie odstawia nogi, naprawdę fajnie to wygląda. Brawo Oskar, wysoko na przedpolu, na połowie przerywa ten atak. E, słuchajcie, a tam sześćdziesiąta minuta i zero zero, nic się nie zmienia.
Tatuś,
E, tu prowadzimy na razie z Bełchatowem dwa jeden. Tak, misiu?
a znasz tamtych ludzi?
E, tak sobie, wiesz? Wszystkich nie znam. Kilku znam, ale wszystkich nie znam, wiesz? Ale patrz, jak się bawią kibice, widzisz? Mają wynik zero zero, czyli mocno piłkarski, natomiast nie wiem, czy Kani Gostyń ten wynik jakby starcza, zapewnia utrzymanie.
Pięćdziesiąta minuta meczu.
Siemaneczko, jak po meczu? Pobawili się?
Tak,
Czerwoni chyba dopiero skończyliście, wygraliście? Udało się? jeden jeden.
jeden jeden.
No to, tak? Brawo. Tu na razie, słuchaj, gramy dwa jeden, mamy e, w tym spotkaniu, prowadzimy na razie, ale czekajcie, patrzcie.
Coś może z tego wyniknąć. Przybij piona.
Uwaga. dwa jeden. Czekajcie chłopcy troszkę do tyłu, jak możecie, dobra? Bo na, nagrywamy meczyk teraz dla widzów. Na razie jest dwa jeden, prowadzi Zagłębie z Bełchatowa.
What the hell? A ile już pan ma subów, bo dawno nie oglądałem.
Wiesz co, zdaje się, że przeszliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy. Natomiast y, też,
A jak będzie stuwa, to będzie ta statuetka, czy co?
wiesz co, jakoś tam niespecjalnie nad tym się zastanawiamy, wiesz, my robimy swoje, jakby nie robimy tego dla subów. Jak dobrze wiecie, my o, o te suby nie zabiegamy, nie prosimy. Jak ktoś czuje, ma taką potrzebę, to, to po prostu patrzcie.
A to się dostaje od stu tysięcy kasę?
Ja, ja nie wiem tego. Znaczy wiesz co, nie, to wszystko zależy od ilości chyba wyświetlonych reklam, także wiesz, przeniesiony, kochani, kolejny strzał, ale jesteśmy tutaj jakby stroną przez moment prowadzącą mocno grę. Widzę, że troszkę zdominowaliśmy, natomiast no, wynik cały czas mocno fajny piłkarski dwa jeden.
Tutaj.
Tak, Kudziorku? A jak tobie się dzisiaj grało, powiedz? Ile dzisiaj strzeliłeś goli?
Dwa.
Dwa, nie? Ale jeden ważny chyba, czy nie?
Dwa.
Ważny? Jaki gol strzeliłeś? Pochwal się chłopakom.
Na dwa, dwa.
I co ten gol dał potem? Karne, tak?
Po minucie i wygraliście na trzecie miejsce.
Tak jest. I potem dzięki temu były rzuty karne. Potem nam nie udało się karnego strzelić. W sumie strzał był troszeczkę za lekki, ale wygraliśmy w karnych dwa jeden.
Dwa, jeden.
No natomiast Kudełkowi się nie udało strzelić.
Na dzisiaj.
Aha.
Ej, dobra. Gdzie jest piłka?
W lewym. Powiedziałem taki coś zielony.
To bo wiadomo, między grupką. No wiem, bo ja tak zawsze mam. Ej, a mam ci pokazać magiczną piłkę?
No.
Patrz.
No teraz niewiele brakło, mielibyśmy dwa dwa.
Gdzie jest? No dobra. A teraz gdzie jest? Nie ma nigdzie!
Za uszem. Za usz, ja widziałem tu, za uszami.
Nie, bo tak to polega, że...
<laughs> Wiem, widziałem, fajnie.
Byłeś.
Fajny myk, patrzcie jaka piła. Piękna piła. Z drugiej linii, kochani, piękną piłę Jasio dał.
Ajajaj, ale rożny będzie.
Natomiast ja nie wiem, czy czasami nie kończy się nasza bateria.
To, be- to będzie na YouTubie.
Słuchaj, no myślę, że tak, natomiast czy wszystko się uda nagrać, to nie wiem, dlatego że mamy bardzo słabą baterię. I bardzo zobacz, nam, nasza kamera się troszkę zepsuła. E, czekajcie, patrzcie, bo jest akcja bramkowa, to może gol być? Nie, chłopak wyłapał. Widzisz, nie widać. Przerwało nam taśmę i ja nie widzę, co nagrywam, widzisz? Ale wy na szczęście widzicie, także to najważniejsze. Na razie nie kupujemy nowej kamery, na razie mamy inne cele. Inaczej to się u nas układa, natomiast no, na pewno sprzęt nowy by się bardzo nam przydał. Patrzę, kochani.
Ja polecam jeden. Yy, no, blisko mieszkacie Media Expert? To tam jest taka kamera. Jak ona się nazywa? Phoenix czy jakoś tak. To jest taka sama.
Znaczy wiesz, my z tego sprzętu jesteśmy bardzo zadowoleni, natomiast jakby Kudełek go uszkodził nam, jak wiesz, o, mamy Guciora. Siema Gutku, dzień dobry. Cześć. Yy, uszkodził nam yy, Kudełek na statywie, uderzył naszą, naszą kamerkę i jakby... No tak, ale ty jakby zapoczątkowałeś tą destrukcję, no i ta nasza kamerka po prostu jest taka, jaka jest.
Padła.
Natomiast gdybym miał kupować, to kupowałbym dokładnie taką samą, dlatego że ta kamera świetnie, idealnie nagrywa przy niedoświetlonych pomieszczeniach, czyli w tym momencie, jeżeli gdzieś nagrywamy na salach, wiesz, jest ciemno i tak dalej, to ona naprawdę ma bardzo fajny zapis i nie potrzebuje do tego żadnych lamp, żadnego doświetlania, naprawdę świetnie se radzi.
A jakieś gry może nagrać.
Zawsze nas podpytujecie, jaką mamy kamerę. Mamy kamerę Canon Legria. To jest właśnie kamera, e, którą e, nagrywamy. Słuchajcie, wchodzi Gutek na boisko. Nie wiem za kogo. Chyba za Marcela, kochani. Nie, Marcel został. Chyba Kondzio schodzi. Tak, za Kondzia schodzi Gutek w tym momencie na stronie lewej.
Pan teraz reklamował kamerę, więc dostanie pan za reklamę kasy.
No wiesz, jakby chyba często nam się trafia, wiesz, dużo fajnych rzeczy, mówić o fajnych rzeczach. Nie wstydzimy się tego i nie liczymy w zamian za żadne korzyści.
Mój kolega nagrywa i ma sto dwadzieścia sześć tysięcy subów.
Natomiast jeżeli coś zasługuje, no jeżeli coś zasługuje na pochwałę, to staramy się po prostu chwalić.
Pamiętam nazwę.
Patrzcie, świetnie, brawo, brawo.
Kuzyno kolega. Aha.
Aj, kochani, próba Gutka wbicia piłki do środka. Zejdźcie troszeczkę właśnie, jakbyście zeszli z boiska. Dzięki, chłopcy.
Jakby co, jak to jest ten y, głos, to to są Aktungi. Z Kamikadze.
Mhm.
Jest taki sklep. Idziemy. Chodźcie, bo...
Powodzenia, trzymajcie się. Cześć chłopaki. Powodzenia, Gostyniu. Z nami, kochani, gospodarze. Brawo, mamy Gutka z bramką, kochani. Wyprzedził bramkarza, mamy trzy jeden. Brawo, Guciu.
Ładną piłkę mu rzucił kolega z tyłu, kochani, prostopadłą, tylko zmienił Gutek jej lot. Strzelamy bramkę na trzy jeden. Może troszeczkę uspokoimy meczyk. Och, teraz szczęście przy nas, kochani. I to była bramka na zakończenie tego spotkania, także trzy jeden. Przed nami jeszcze będzie ostatni meczyk, spróbuję go dla Was zapisać. Natomiast patrzę, czy to się uda. Mamy czterdzieści dwie minuty. Jeżeli kamera nie kłamie, dlatego rozłączam w tej chwili, kochani, i wrócę do Was na ostatni meczyk z gospodarzem, z Kanią Gostyń.